Witajcie, moi drodzy. Muszę wam powiedzieć, że przeziębiony jestem, co nieźle. Wczoraj praktycznie cały dzień prawie przeleżałem w łóżku. No tam rano wrzuciłem szanty, te ballady żeglarskie. No dziś też się czuję kiepsko, no ale sytuacja, która się wydarzyła wczorajszej nocy, nie pozwala mi tego nie skomentować i udawać, że nic się nie dzieje. Tu pozdrawiam teraz wszystkich youtuberów, którzy mi pisali od dłuższego czasu i piszą, że po co ci ta polityka, po co ci politykowanie, po co ci straszenie wojną. No i co, moi drodzy? No co, to i wesoło jest? 20 czy tam 19 dronów wleciało, 3 strącone, reszta spadła w przypadkowych lokalizacjach. Tutaj się teoretycy wojny i tam ogólnie polityki globalnej zastanawiają, czy jest to już wojna, czy tylko ta ciuciu babka. No. Ja przypomnę, że Ukraina z Rosją nie jest w stanie wojny, chociaż od 3 lat czy 4 już się nawalają na poważnie, a od kilkunastu lat to mają konflikt terytorialny i tak dalej. No, także u nas najpierw było parcie na granicę, tam zginął sierżant Sitek, inni byli ranni, wpadały rakiety, dwóch ludzi zabitych w Przewodowie, wlatywały drony, balony szpiegowskie, niby meteorologiczne, tak. I dalej, dalej, dalej udajemy, zamknijmy się dalej w naszej bajce holistycznej, jak Ania z Zielonego Wzgórza, że świat jest piękny, to wszystko się dzieje gdzieś daleko od nas. No nie, to się dzieje u nas. I zasięg tych dronów, jeden doleciał tam w pobliżu Łodzi, drugi w pobliżu Elbląga leciał z Białorusi najprawdopodobniej, jest taki, że no, kilkaset kilometrów to spokojnie mogą wlecieć. A jeśli będą wystrzeliwać te drony z obwodu kaliningradzkiego czy z Białorusi, to cała Polska jest w ich zasięgu. Tu tylko muszę stwierdzić optymistycznie, że tym razem ta marna władza wybrana przez nas, ja na nich nie głosowałem, no ale ludzie do dziś znam ludzi zachwyconych i Tuskiem, i Hołownią, i tym razem no nie stchórzyli gdzieś tam, nie pochowali się, no nawet wyszli, coś powiedzieli i na mównicy sejmowej, i z prezydentem się spotkał, no. Ale to jest wynik tego, że Putin traktuje ich jako swoich popychle i to takie przygłupie jeszcze popychle, bo on robił i chce robić interesy głównie z Niemcami, a to są popychadła niemieckie i Niemcy powiedzieli, macie być też popychadłami Rosjan i Putina i oni tak robili. Ten cały reset. Ujawnili wszystkie nasze dane tam wywiadowcze, lokalizacje wojsk, których tam prawie nie było, które likwidowali.
Teraz też pieniądze zamiast wydawać na zakupy, na powiększanie armii, to nie wiadomo, gdzie te pieniądze wędrują. To jest podobnie jak z KPO. Niby na papierze są, tylko że nigdy, nigdy nie docierają do kontrahentów ani do jednostek wojskowych. No, taka ciekawostka. No teraz powiem o dronach. No, na całe szczęście te drony, które do nas leciały, no to są drony tam z grupy Shahed, tak? No to Shahed to irańska produkcja, ale te, które wleciały, to są już wzorowane na irańskich Shahedach, to konstrukcja jest ruska, są mniejsze, bez ładunków bojowych, wybuchowych. To są drony wabiki. No. I one podejrzewam, że miały tam mylić Ukraińców, bo to oni nas ostrzegli, że leci tych dronów tyle, że i lecą ze stałą prędkością, nie manewrują, jest ryzyko, że wlecą na teren Polski. No. To też miło ze strony Ukrainy, że choć raz chociaż ostrzegła nas, że przez ich terytorium coś do nas leci. No bo gdyby to były drony bojowe, nawet szachedy, a same szachedy to też nie jest poważna broń. No to jest broń ubogich, broń taka bardziej psychologiczna. No, Ruscy też ją nie stosują tych szachedów, nawet tych swoich, to tam nadali im oznaczenia tam nazwy kwiatków, tam geran, że geranium, gerber, no tego typu, bo one są prawie że niesterowne. No. Tam można zaprogramować tylko tam potencjalne miejsce, gdzie ma dolecieć. I jak ten dron sam się tam, że tak powiem, eksploduje w danym miejscu, to eksploduje, a jak nie, to lata dalej, aż gdzieś spadnie. No i tak się w ich przypadku dzieje. No to całe NATO, to też słyszę, że ile to milionów wydaliśmy na rakiety i tak dalej. No tak, no tak. No. Tylko że takie tam opowiadanie o tym w telewizjach, radiach, internetach powoduje to, że Putin słyszy, aha, wysłałem kilka tam badziewnych dronów i oni już w tym momencie wydali kilkadziesiąt milionów tam dolarów na to, żeby próbować się strącić, bo aż 3 strącono, tak. Reszta sobie tam powbijała się tam w dachy, w pola. No. To jest cud, że nikt nie zginął, no, bo nawet taki dron wabik, nawet bez ładunku wybuchowego, po prostu samo jego uderzenie w mały domek to mogłoby spowodować, że wszyscy tam będą zabici. No. Na szczęście nie doszło do takiej sytuacji. No. I to nie są drony bojowe, to mają drony bojowe lancety, mają jakieś tam mawiki, naprawdę całkiem inne drony. No te drony to są drony tam do walki psychologicznej, no dlatego też wysyłają na ukraińskie miasta, walą wieżowce i tak dalej, no tam byle gdzie, tam byle trafić, tam byle kogokolwiek zabić. To tak w czasie II wojny światowej tam bombardowania miast i tak dalej, z punktu strategicznego bez żadnych celów, no miały tylko na celu działanie psychologiczne, no, steroryzować, zastraszyć ten naród, który się napadło, no, w jedną i w drugą stronę. Co dalej? Ja podejrzewam, że mogą się dziać ciekawe rzeczy i to już w najbliższych tygodniach.
Czy takie akcja z dronami się może powtórzyć? Może się powtórzyć. Może się powtórzyć. No to co, wezwali tam jakiegoś chargé d'affaires do spraw wojskowych z ambasady rosyjskiej, notę mu dali protestacyjną, <coughs> że nie podoba nam się, że wasze drony tam walą w naszą ziemię, w nasze domy. <laughs> Wyjechał się, pośmiał, no, pewnie tam zadzwonił tam ambasador do Wołodii i powiedział: Władimir, no tam się nic nie zmieniło tam. Przygłupy jak rządzimy, tak dalej tam rządzą. No. Przecież my wojny nie wypowiemy, bo byśmy się ze strachu, nie powiem, to zesrali, żeby no. Już o całym NATO, Unia Europejska, to nie żartujmy, no, mówmy poważnie. No. Jesteśmy w głębokiej, ciemnej, murzyńskiej, niepełno studni, że tak powiem. Sami się rozbroiliśmy, sami się zaprogramowaliśmy, żeby być takimi ćwokami, idiotami w skali nawet Europy, a już o światach nie mówię. No. Się cieszymy, że jakieś PKB wzrosło i tak dalej. Ej, to dobra, szkoda gadać to. No i kiedy będzie wojna pełnoskalowa? Bo to, że ona będzie, to jest pewne. Ja tam w którymś filmiku tam parę dni temu, chyba że z tydzień czy 2 tygodnie temu, no, przewidywałem lata 2029-30 na zasadzie, że Xi Jinping będzie się zachowywał, no, w miarę honorowo w stosunku do Donalda Trumpa, bo mu obiecał, że za jego prezydentury nie ruszy na Tajwan, na Koreę Południową i tak dalej. No ale wiadomo, jak to jest z komunistami, no. Dziś mówią tak, a jutro robią co innego. No. A biorąc pod uwagę tą ostatnią defiladę w Pekinie, w której tam, nie wiem, kilkadziesiąt tysięcy sprzętu wzięło, nie wiem, ile tam kilkaset tysięcy wojsk. <laughs> My nie mamy tyle wojska, tam NATO nie ma całego tyle wojska w Europie, co tam w jednej chińskiej defiladzie wzięło udział. I pokazali tam działa laserowe i tak dalej, nad którymi dopiero Amerykanie, Ruscy czy Ukraińcy, tam Ukraińcy dostali od Amerykanów. Pracują, mają po kilka sztuk i się chwalą, a tu przyjechały tam całe kolumny, całe oddziały z działami laserowymi, zdolnymi strącać samoloty, drony, wszystko co się rusza. I to były na platformach samochodowych, a sobie można wyobrazić, że takie działa to mają pewnie i na platformach tam jakichś tam okrętów morskich, być może w samolotach i tak dalej. No. Tu wracając do dronów. F-16 nasze wspaniałe, tam nie wiem nawet czy doleciały, bo tam F-35 holenderskie strąciły te trzy drony podobnież. Mieliśmy samoloty MiG-29 i tam były karabiny maszynowe szybkostrzelne. I one by były idealne do strącania tych dronów i koszt tam iluś tam wystrzelonych nabojów tam nie szedłby w miliony jak przy rakietach powietrze, powietrze czy ziemia, powietrze, a takich przy naszej głupiej filozofii zakładanej walki w czasie wojny będziemy potrzebowali tysiące. My nie mamy, NATO nie ma.
A ja to jestem przerażony, bo to wszystko też oglądają Ruscy, debilami nie są, są niedobrzy, są źli, są okrutni, ale debilami nie są. I oni widzą, że nasz stan przygotowań jest prawie żaden do ewentualnego odporu ich akcji. Po 4 latach znów zorganizowali ćwiczenia Zapad. Czy to przypadek? No. Ja tu podejrzewam, że jeśli gdzieś uderzą, to na zachodnią Ukrainę. To zresztą na ich miejscu już dawno bym zrobił, no ale to już nie będę im podpowiadał. A być może uderzą na ten przesmyk suwalski, tylko nie wiadomo, czy w Polsce, czy zajmą Litwę, bo to no, jeden kraj i drugi, Litwa praktycznie bezbronna, a Polska prawie bezbronna. To mogą się dziać naprawdę straszne rzeczy i to jeszcze w tym roku. No. Tu sankcje, tam zakładane, Trump straszy sankcjami. Dobra, to szkoda gadać. Tam tak się... Oni mają swoją grupę BRICS, Mercosury, inne, które nas zresztą też będą doić z kasy. Flotę cieni i tak dalej, i tak dalej. Każdy, kto ma trochę oleju w głowie, ogląda to wszystko, łączy kropki w tej geopolityce, widzi albo przynajmniej powinien widzieć, co się dzieje. No. Także szykujcie się do coraz ciekawszych zdarzeń. No. A nasze szanse na obronę są tam rzędu kilku procent, moim zdaniem. No. Naszym największym atutem jest to, że ta Ukraina się jeszcze broni i że oni tam, no. Ja Ruscy, jak ja oglądałem taki jeden kanał rosyjskiego blogera, który tam śledzi tę wojnę, już przeszło 4,5 miliona ludzi zmobilizowali. Ukraińcy, no. Ruscy tam nawet połowy tego, no to takie są skale, a my tam się mamy parę tysięcy wotu i tego i myślimy, że to nas uratuje, to no oni najwyżej mogą te wabiki, drony pozbierać z tych pól i lasów. Jest źle, a będzie bardzo źle, będzie bardzo źle. No, jak tu się nie weźmiemy za dozbrajanie, za rozbudowę armii i za konkretne ustalenia już dyslokacji wojsk lądowych natowskich na poważnie, już do ewentualnej obrony tej flanki wschodniej, to dostaniemy bańkę, baty takie, że się w głowie nie mieści. No. A walutą obowiązującą w Polsce będzie rubel. No. I tą myślą kończę ten filmik. Pozdrawiam wszystkich, cześć.